Coś się poruszyło w ciszy, zanim jeszcze to zauważyłaś. Nie był to hałas, ani nagły znak. To było subtelne, niemal niewidoczne, ale wystarczająco silne, by zmienić bieg myśli kogoś, kto przez długi czas próbował wszystko kontrolować. Aniołowie pokazują mi, że ta zmiana nie zaczęła się dziś. Ona dojrzewała powoli, karmiona wspomnieniami, emocjami i uczuciami, które on starał się zamknąć głęboko w sobie. Jednak nic, co jest prawdziwe, nie da się zatrzymać na zawsze. Nawet jeśli ktoś bardzo się stara. On mówił sobie, że to minęło, że to, co było między wami, należało do innego czasu. Powtarzał to tak często, aż niemal sam w to uwierzył. Ale w środku pozostało coś, co nie dało się uciszyć. Pewne spojrzenia, konkretne chwile, sposób, w jaki się śmiałaś, a nawet cisza, którą razem dzieliliście. To wszystko wracało, szczególnie wtedy, gdy nikt nie widział. W takich momentach jego pewność kruszyła się szybciej, niż chciałby przyznać. Być może zastanawiałaś się, dlaczego czasem czujesz nagłą falę emocji bez wyraźnego powodu. Dlaczego myśli o nim pojawiają się niespodziewanie, nawet wtedy, gdy wydawało się, że wszystko masz już poukładane. Aniołowie mówią jasno, to nie przypadek. Kiedy jedna osoba próbuje zatrzymać to, co się już poruszyło, energia zaczyna szukać ujścia i często trafia dokładnie tam, gdzie powstała więź. On próbował iść dalej. Zajął się sprawami, ludźmi, obowiązkami. Uśmiechał się, funkcjonował, robił to, co należało. Ale w chwilach ciszy coś w nim pękało. Nie potrafił wyjaśnić sobie, dlaczego właśnie twoja obecność zostawiła taki ślad. Dlaczego mimo upływu czasu wciąż czuł napięcie w klatce piersiowej, gdy twoje imię pojawiało się w rozmowie lub myślach. To uczucie stało się ciężarem, którego nie dało się już ignorować. Aniołowie pokazują mi, że on walczy ze sobą. Jedna część chce zachować kontrolę, pozostać w znanym schemacie, nie burzyć tego, co wydaje się stabilne. Druga część wie, że coś zostało niedokończone, że nie wszystko zostało powiedziane. I ta druga część staje się coraz głośniejsza. To właśnie ona sprawia, że on nie może już tego zatrzymać, choć bardzo by chciał. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy naprawdę wszystko, co ważne, zawsze znika bez śladu? Czy nie zauważyłaś, że to, co ma znaczenie, potrafi wracać w najbardziej nieoczekiwany sposób? Aniołowie mówią, że to, co was połączyło, nie było powierzchowne. Dlatego teraz, gdy on próbuje to stłumić, napięcie tylko rośnie. W pewnym momencie pojawił się strach. Strach przed utratą kontroli, przed konfrontacją z emocjami, które mogą wszystko zmienić. On boi się nie tylko twojej reakcji, ale też tego, co odkryje w sobie, jeśli przestanie uciekać. Bo wie, że jeśli dopuści do głosu prawdę, nie będzie już mógł wrócić do stanu sprzed tego poruszenia. Aniołowie proszą, abyś zrozumiała jedno. Ta sytuacja nie jest przeciwko tobie. Ona nie powstała po to, by sprawić ból, choć ból się pojawia.
Ten ciężar, który czasem czujesz, jest częścią procesu, w którym coś ukrytego zaczyna wychodzić na powierzchnię. I choć teraz może to budzić niepokój, to jednocześnie otwiera przestrzeń na ulgę. On coraz częściej myśli o tym, co by było, gdyby powiedział prawdę, gdyby przestał udawać, że nic się nie dzieje. Ale za każdym razem, gdy zbliża się do tej myśli, zatrzymuje go lęk. Lęk przed konsekwencjami, przed zmianą, przed tym, że nie wszystko da się cofnąć. Mimo to aniołowie pokazują mi, że to poruszenie jest silniejsze niż jego obawy. Teraz bardzo ważny moment. Zanim pójdziesz dalej z tą wiadomością, napisz w komentarzach tę mantrę. Pozwalam prawdzie wyjść na światło, nawet jeśli się jej boję. To nie są tylko słowa. To zaproszenie do uwolnienia tego, co od dawna domaga się uwagi. Teraz, kontynuując przekaz, to, co się poruszyło, zaczyna wpływać na jego codzienne decyzje. Może jeszcze tego nie zauważasz, ale on jest coraz bardziej niespokojny. Jego myśli krążą wokół jednego pytania. Czy da się dalej uciekać? Aniołowie mówią, że odpowiedź już w nim jest, nawet jeśli jeszcze jej nie akceptuje. Każdy kolejny dzień bez działania sprawia, że napięcie rośnie. Nie chodzi tu tylko o uczucie. Chodzi o prawdę, którą próbował odsunąć. O to, że coś ważnego zostało pominięte, niedomknięte. I kiedy coś takiego zostaje zignorowane zbyt długo, zaczyna domagać się uwagi w coraz silniejszy sposób. To właśnie dlatego on nie może już tego zatrzymać. Być może czujesz zmęczenie tą sytuacją. Może masz wrażenie, że czekasz na coś, co nie ma nazwy. Aniołowie chcą, żebyś wiedziała, że to oczekiwanie nie jest bez sensu. Ono przygotowuje cię na moment, w którym prawda przestanie być ciężarem, a stanie się ulgą. Ale zanim to nastąpi, coś musi się ujawnić. To poruszenie nie cofnie się samo. Ono będzie rosło, aż on przestanie z nim walczyć. I wtedy wydarzy się coś, czego nie da się już zignorować. Aniołowie mówią, że ta chwila jest bliżej niż myślisz, ale jeszcze nie wszystko zostało pokazane. To, co w nim się poruszyło, zaczęło wpływać na wszystko, nawet jeśli na zewnątrz stara się zachować pozory spokoju. Aniołowie pokazują mi, że on coraz częściej zatrzymuje się w myślach, jakby na chwilę tracił kontakt z tym, co dzieje się wokół. Jego ciało jest tu, ale umysł wraca do ciebie, do tego, co zostało niewypowiedziane. To nie jest już tylko nostalgia. To wewnętrzne napięcie, które domaga się rozwiązania. On zauważa zmiany w sobie. Rzeczy, które wcześniej były proste, teraz wymagają wysiłku. Rozmowy stają się płytsze, uśmiechy krótsze, a noc przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. Aniołowie mówią, że to znak, iż nie da się dłużej oddzielać serca od prawdy. Każda próba zagłuszenia tego uczucia sprawia, że ono wraca z większą siłą.
Być może czujesz to także po swojej stronie, jakby pomiędzy wami istniała niewidzialna nić, która zaczęła drgać. Czasem pojawia się ciężar w klatce piersiowej, czasem nagła potrzeba ciszy, a czasem wspomnienie, które wraca bez zaproszenia. To połączenie nie działa jednostronnie. Gdy jedna osoba próbuje uciec, druga zaczyna odczuwać niepokój, nawet jeśli nie zna jego źródła. On często mówi sobie, że to nie ma sensu, że za dużo czasu minęło, że okoliczności są inne, że lepiej niczego nie ruszać. Ale im częściej powtarza te myśli, tym bardziej czuje, że one go nie uspokajają. Aniołowie pokazują mi, że jego wewnętrzny dialog stał się chaotyczny. Jednego dnia jest przekonany, że musi się trzymać z dala, a następnego niemal decyduje się zrobić krok w twoją stronę. Strach odgrywa tu dużą rolę. Strach przed odrzuceniem, przed niezrozumieniem, przed tym, że odkryje coś, czego nie będzie potrafił unieść. Ale jest też inny strach, o którym rzadko się mówi. Strach przed tym, że jeśli nic nie zrobi, będzie musiał żyć z poczuciem straty. I ten strach staje się coraz trudniejszy do zniesienia. Aniołowie mówią, że on zaczął obserwować. Może nie wprost, może bardzo dyskretnie, ale twoja obecność wciąż jest dla niego ważna. Każdy sygnał, który dociera do niego z twojej strony, wywołuje w nim reakcję. Nawet jeśli nie odpowiada, nawet jeśli milczy, w środku coś się porusza. To milczenie nie jest obojętnością, to walka. W tym miejscu zatrzymaj się na chwilę. Zanim zagłębisz się dalej w ten przekaz, napisz w komentarzach cztery czterdzieści cztery. To prosty gest, ale aniołowie mówią, że wzywa on wsparcie i klarowność w momentach, gdy emocje zaczynają dominować. Teraz kontynuujemy. To, co się dzieje, ma też swój sens dla ciebie. Ta sytuacja zmusza cię do spojrzenia na własne granice, potrzeby i pragnienia. Aniołowie nie chcą, abyś trwała w zawieszeniu bez świadomości. Chcą, abyś zrozumiała, że niezależnie od jego decyzji, ty również masz głos. To poruszenie dotyczy was obojga, choć każde z was przeżywa je inaczej. On coraz częściej wraca myślami do momentów, w których mógł postąpić inaczej. Do słów, których nie wypowiedział, do gestów, na które zabrakło odwagi. Te myśli nie dają mu spokoju, bo niosą ze sobą pytanie, co by było gdyby. Aniołowie pokazują mi, że to pytanie staje się dla niego cięższe niż ryzyko zmiany. Może wydawać się, że on stoi w miejscu, ale w środku trwa intensywny proces. Jego stare przekonania zaczynają się kruszyć. To, co kiedyś dawało mu poczucie bezpieczeństwa, teraz przestaje wystarczać. I choć jeszcze się waha, jego serce zaczyna domagać się szczerości. Aniołowie chcą, abyś wiedziała, że ta sytuacja nie ma na celu przedłużania twojego bólu. Każde napięcie prowadzi do momentu, w którym coś musi się zmienić. I choć jeszcze nie widać wyraźnych działań, Energia wokół niego staje się coraz bardziej intensywna. To cisza przed wyznaniem, przed decyzją, przed ruchem, którego nie da się już cofnąć. Jeśli czujesz, że ta wiadomość do ciebie przemawia, aniołowie proszą o mały, ale ważny gest. Wsparcie kanału poprzez dobrowolną darowiznę pomaga utrzymać te przekazy i docierać z nimi do innych, którzy również potrzebują światła i zrozumienia. To wsparcie wraca w formie dobra, nawet jeśli nie od razu to zauważysz. On wie, że coś musi się wydarzyć. Choć jeszcze nie wie dokładnie co i jak, czuje narastającą presję wewnętrzną. Każdy dzień bez działania sprawia, że napięcie rośnie. Aniołowie pokazują mi, że to poruszenie nie jest chaotyczne. Ono prowadzi w stronę prawdy, nawet jeśli droga do niej wydaje się trudna. Ty natomiast jesteś zapraszana do uważności, do obserwowania swoich reakcji, snów, myśli, które pojawiają się bez zaproszenia. One również niosą informacje. Ta sytuacja nie dotyczy tylko jego odwagi, ale także twojej gotowości, by zmierzyć się z tym, co może zostać ujawnione. To jeszcze nie jest moment kulminacyjny, ale napięcie rośnie. Aniołowie mówią, że coś w nim pęka, powoli, ale nieodwracalnie. I choć on wciąż próbuje to kontrolować, poruszenie stało się silniejsze niż jego opór. Coś bardzo ważnego zbliża się do powierzchni. Napięcie, które narasta w nim od pewnego czasu, zaczyna przejawiać się w drobnych gestach i decyzjach, których wcześniej nawet by nie zauważył. Aniołowie pokazują mi, że jego myśli coraz częściej uciekają w jednym kierunku, nawet gdy stara się skupić na czymś innym. To tak jakby wewnętrzny głos, który przez długi czas był cichy, teraz stał się niemożliwy do zignorowania. On może próbować go zagłuszyć, ale każda próba tylko wzmacnia to, co próbuje ukryć. Są momenty, gdy zatrzymuje się nagle, bez wyraźnego powodu i czuje ciężar w ciele. To nie jest zmęczenie fizyczne. To ciężar niewypowiedzianych emocji, które domagają się uwagi. Aniołowie mówią, że on zaczyna rozumieć, iż nie chodzi już tylko o wspomnienia. Chodzi o coś żywego, co wciąż reaguje na twoją obecność, nawet jeśli nie jesteście blisko siebie. Ty również możesz zauważać zmiany w sobie. Może stałaś się bardziej wrażliwa na drobiazgi, bardziej świadoma własnych reakcji. Czasem pojawia się potrzeba samotności, innym razem chęć rozmowy, której nie potrafisz jeszcze nazwać. Aniołowie mówią, że to naturalne, gdy między dwiema osobami istnieje napięcie, które jeszcze nie znalazło ujścia. Twoje emocje nie są przesadą. One są odpowiedzią na coś, co dzieje się poza słowami. On często wraca myślami do chwil, które wydawały się zwyczajne, a teraz nabierają nowego znaczenia. Analizuje je, szuka w nich znaków, które wcześniej zignorował. Zastanawia się, czy wtedy już czuł to samo, co czuje teraz, czy po prostu bał się to nazwać. Aniołowie pokazują mi, że te pytania nie dają mu spokoju, bo prowadzą go coraz bliżej prawdy, której unikał. Coraz trudniej jest mu udawać przed sobą, że wszystko jest w porządku. Nawet jeśli na zewnątrz nic się nie zmienia, W środku narasta poczucie, że coś musi zostać wypowiedziane. On wie, że cisza przestaje go chronić. Wręcz przeciwnie, zaczyna go przytłaczać. To właśnie w tej ciszy jego myśli stają się najgłośniejsze. Zanim przejdziemy dalej, aniołowie proszą o prosty gest. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to dobry moment, aby to zrobić. To wsparcie pozwala nadal przekazywać takie treści i docierać do osób, które również potrzebują zrozumienia. Teraz kontynuujemy przekaz. On coraz częściej wyobraża sobie rozmowę, która mogłaby się wydarzyć. W jego myślach pojawiają się różne scenariusze, różne reakcje. Czasem widzi ulgę, czasem obawia się chaosu. Ale jedno jest wspólne w każdym z tych wyobrażeń. Poczucie, że po tej rozmowie nic nie byłoby już takie samo. I to właśnie najbardziej go przeraża. Zmiana oznacza utratę kontroli, a on przez długi czas opierał swoje bezpieczeństwo właśnie na niej. Aniołowie mówią, że on zaczyna rozumieć, iż kontrola, której tak się trzymał, była tylko pozorem. Prawdziwe emocje zawsze znajdą drogę, by się ujawnić. Im dłużej są tłumione, tym silniej później się objawiają. To dlatego teraz czuje się rozdarty. Jedna część chce nadal udawać, że nic się nie dzieje, druga domaga się szczerości. Ty natomiast stoisz w miejscu, gdzie możesz zacząć zadawać sobie ważne pytania. Nie o to, co on zrobi, ale o to, czego ty naprawdę chcesz. Aniołowie podkreślają, że twoja rola w tej sytuacji nie polega na czekaniu bez końca. Chodzi o uważność na własne granice i potrzeby. To poruszenie ma sens tylko wtedy, gdy prowadzi do większej jasności także dla ciebie. On zauważa, że coraz trudniej mu skupić się na teraźniejszości. Przyszłość wydaje się niepewna, a przeszłość wraca z nową siłą. To sprawia, że zaczyna kwestionować swoje dotychczasowe wybory. Aniołowie pokazują mi, że to kwestionowanie nie jest słabością. To etap, w którym stare schematy tracą swoją moc, a nowe jeszcze się nie uformowały. W tym stanie zawieszenia każde twoje słowo, każdy gest, nawet jeśli są neutralne, nabierają dla niego znaczenia. On analizuje je, czasem zbyt intensywnie, próbując znaleźć wskazówkę, co powinien zrobić. Ale odpowiedź, której szuka, nie znajduje się w tobie. Ona jest w nim, choć jeszcze nie ma odwagi jej w pełni przyjąć. Aniołowie mówią, że napięcie będzie jeszcze przez chwilę narastać. Nie po to, by sprawić ból, ale po to, by doprowadzić do momentu, w którym dalsze milczenie stanie się niemożliwe. Każdy proces dojrzewania emocji prowadzi do punktu, w którym trzeba dokonać wyboru. On zbliża się do tego punktu szybciej niż się spodziewa. Ty możesz w tym czasie zadbać o siebie, o swoją równowagę, o spokój, o jasność własnych myśli. Aniołowie przypominają, że niezależnie od jego decyzji, twoja wartość się nie zmienia. To, co się dzieje, nie definiuje ciebie, ale może otworzyć przestrzeń na coś bardziej prawdziwego, jeśli obie strony będą gotowe. On zaczyna rozumieć, że brak działania też jest decyzją i że każda decyzja niesie konsekwencje. Ta świadomość nie daje mu spokoju.
Coraz trudniej jest mu uciekać w wymówki i racjonalizację. Coś w nim domaga się odwagi, nawet jeśli jeszcze nie wie, jak ją w sobie znaleźć. To poruszenie osiąga kolejny poziom. Już nie jest tylko wewnętrznym niepokojem. Zaczyna wpływać na jego postrzeganie świata, relacji, samego siebie. Aniołowie mówią, że to znak, iż zbliża się moment, w którym coś zostanie nazwane po imieniu. I choć jeszcze nie widać finału, droga do niego jest już wyraźnie zarysowana. Coś w nim zaczyna się łamać w sposób, którego nie potrafi już ignorować. Aniołowie pokazują mi, że to nie jest nagłe załamanie ani dramatyczny gest, ale cicha utrata równowagi, która sprawia, że dotychczasowe mechanizmy obronne przestają działać. On zauważa, że to, co kiedyś wystarczało, by odsunąć myśli, teraz nie działa. Rozproszenia tracą sens, a cisza przestaje być bezpieczna. W tej ciszy pojawiasz się ty. Jego umysł wraca do ciebie nie dlatego, że chce, ale dlatego, że coś w nim domaga się domknięcia. Aniołowie mówią, że on coraz częściej odczuwa wewnętrzne zmęczenie, które nie ma nic wspólnego z fizycznym wysiłkiem. To zmęczenie wynika z ciągłego tłumienia prawdy. Każda kolejna próba udawania, że nic się nie dzieje, kosztuje go coraz więcej. Ty możesz czuć się rozdarta pomiędzy spokojem a napięciem. Z jednej strony jest chęć stabilności, z drugiej uczucie, że coś wisi w powietrzu. Aniołowie pokazują mi, że twoje ciało reaguje szybciej niż umysł. Czasem to napięcie w barkach, czasem ciężar w brzuchu, a czasem nagłe wzruszenie bez wyraźnego powodu. To nie jest słabość. To sygnał, że coś zbliża się do momentu prawdy. On zaczyna zdawać sobie sprawę, że nie chodzi już o to, czy coś czuje, ale co z tym zrobi. Ta świadomość przeraża go bardziej niż same emocje. Emocje można próbować tłumić, ale decyzji nie da się odkładać w nieskończoność. Aniołowie mówią, że on coraz częściej myśli o konsekwencjach braku działania. I to właśnie one zaczynają ważyć więcej niż strach przed ruchem. Jego wewnętrzny dialog staje się bardziej szczery, choć nadal pełen sprzeczności. Jednego dnia obiecuje sobie, że zachowa dystans, a następnego niemal decyduje się przerwać ciszę. Każda taka chwila wahania sprawia, że napięcie rośnie. On czuje, że balansuje na granicy, za którą nie będzie już powrotu do starego stanu. Aniołowie chcą, abyś wiedziała, że ta sytuacja nie jest próbą cierpliwości bez sensu. Ona odsłania prawdę o tym, czego oboje się boicie, ale też o tym, czego naprawdę pragniecie. Twoja obecność w tej historii nie jest przypadkowa. To, co się dzieje, dotyka was oboje na poziomie, który wykracza poza codzienne rozmowy i powierzchowne emocje. On zaczyna inaczej patrzeć na siebie. Zadaje sobie pytania, których wcześniej unikał. Kim jestem, gdy nie uciekam? Czego tak naprawdę chcę? Co stracę, jeśli nic nie zrobię? Te pytania nie dają mu spokoju, bo nie da się na nie odpowiedzieć starymi schematami. Aniołowie pokazują mi, że to właśnie ten moment, w którym jego dawny sposób myślenia zaczyna się rozpadać. Ty możesz mieć wrażenie, że stoisz na progu czegoś nieznanego. Nie wiesz jeszcze, co dokładnie się wydarzy, Ale czujesz, że to, co było, nie może trwać w tej samej formie. Aniołowie mówią, że to naturalne uczucie przed zmianą. Nie wszystko musi być jasne, aby było prawdziwe. Czasem wystarczy świadomość, że stare odpowiedzi już nie wystarczają. On coraz częściej łapie się na tym, że wyobraża sobie twoją reakcję. Nie tylko na słowa, które mógłby powiedzieć, ale na prawdę, którą nosi w sobie. To wyobrażenie jest dla niego zarówno źródłem nadziei, jak i lęku. Nadziei, bo czuje ulgę na myśl o szczerości. Lęku, bo boi się, że szczerość zmieni wszystko. Aniołowie pokazują mi, że jego największym strachem nie jest odrzucenie, ale utrata iluzji kontroli. Przez długi czas wierzył, że może decydować o tym, co czuje, kiedy czuje i jak głęboko. Teraz zaczyna rozumieć, że niektóre rzeczy nie poddają się takim zasadom. To odkrycie jest bolesne, ale też uwalniające. Ty jesteś zapraszana, aby w tym czasie pozostać blisko siebie. Nie chodzi o analizowanie każdego znaku, ani o próby przewidywania jego ruchów. Chodzi o uważność na to, co dzieje się w tobie. Aniołowie przypominają, że twoje potrzeby są równie ważne jak jego wątpliwości. Ta sytuacja nie ma sensu, jeśli prowadzi tylko do poświęcenia jednej strony. On zaczyna odczuwać presję czasu, choć nie potrafi jej logicznie wyjaśnić. To poczucie, że jeśli nie zrobi nic teraz, coś bezpowrotnie się oddali. Aniołowie mówią, że to nie jest presja z zewnątrz. To wewnętrzne wezwanie do uczciwości wobec samego siebie. Im dłużej je ignoruje, tym bardziej staje się ono natarczywe. Ta energia nie dąży do chaosu, ale do klarowności. Choć droga do niej może być niewygodna, prowadzi do miejsca, w którym napięcie ustępuje prawdzie. On jeszcze nie wie, jak dokładnie to się stanie, ale zaczyna rozumieć, że nie może już udawać, że nic się nie poruszyło. Ty możesz zauważyć, że twoje własne spojrzenie na tę relację się zmienia. Może pojawia się większa świadomość tego, na co jesteś gotowa, a na co nie. Aniołowie mówią, że to ważny etap. Zmiana nie dotyczy tylko jego decyzji, dotyczy także twojej gotowości, by przyjąć prawdę bez tracenia siebie. Napięcie osiąga punkt, w którym coś musi się wydarzyć. Jeszcze nie ma wybuchu ani wyznania, ale powietrze jest gęste od niewypowiedzianych słów. Aniołowie pokazują mi, że to stan przejściowy, którego nie da się utrzymać długo. Coś zbliża się do granicy, za którą nie będzie już powrotu do udawanej równowagi. To poruszenie, które zaczęło się cicho, teraz obejmuje całą jego świadomość. On może próbować to kontrolować, ale coraz wyraźniej czuje, że ta walka jest przegrana. I choć jeszcze nie podjął ostatecznego kroku, jego wnętrze już wie, że zmiana jest nieunikniona. To, co w nim dojrzewało w ciszy, teraz nie pozwala mu już spać spokojnie.
Aniołowie pokazują mi, że jego myśli krążą w kółko wokół jednej prawdy, której nie da się już dłużej odsuwać. On czuje, że moment graniczny jest blisko. Nie jako zagrożenie, ale jako konieczność. Coś w nim wie, że dalsze milczenie będzie kosztowało go więcej niż szczerość, nawet jeśli ta szczerość niesie ryzyko. On zaczyna rozumieć, że to poruszenie nie przyszło, by zniszczyć jego życie, ale by je uporządkować. Przez długi czas wierzył, że stabilność polega na utrzymywaniu rzeczy w niezmienionej formie. Teraz widzi, że ta forma stała się ciasna, niewystarczająca. Emocje, które próbował kontrolować, zaczynają domagać się przestrzeni i nie chcą już zgody na półśrodki. Ty możesz odczuwać narastające napięcie, ale także coś jeszcze. Delikatną ulgę, jakby część ciebie wiedziała, że zbliża się prawda. Nawet jeśli ta prawda nie będzie łatwa, niesie ze sobą jasność. Aniołowie mówią, że twoja dusza jest zmęczona domysłami, pragnie prostoty, nawet jeśli oznacza ona konfrontację z tym, co było odkładane. On coraz częściej łapie się na myśli, że jeśli nie powie teraz, może już nie znaleźć odwagi później. To nie jest dramatyczne postanowienie, raczej ciche przyznanie się przed samym sobą. Każde kolejne jeszcze nie teraz brzmi coraz mniej przekonująco. Jego serce zaczyna wyprzedzać rozum, a to dla niego nowa sytuacja. Aniołowie pokazują mi, że on boi się twojej reakcji, ale jeszcze bardziej boi się własnego żalu. Żalu za niewypowiedziane słowa, za utraconą szansę, za życie przeżyte w trybie unikania. Ten żal zaczyna wydawać się cięższy niż ewentualne odrzucenie. I właśnie w tym miejscu rodzi się decyzja, nawet jeśli jeszcze nie została wypowiedziana na głos. Ty stoisz w przestrzeni, w której możesz wybrać, jak chcesz to przyjąć. Nie musisz niczego przyspieszać ani zatrzymywać. Aniołowie przypominają, że masz prawo do swoich emocji, do granic, do własnego tempa. Ta sytuacja nie odbiera ci sprawczości. Wręcz przeciwnie, zaprasza cię do większej świadomości siebie. On zaczyna zauważać, że nie jest w stanie już udawać obojętności. Nawet w rozmowach z innymi ludźmi jego uwaga odpływa. Jakby jakaś część niego była już gdzie indziej, przygotowując się na moment, w którym nie będzie odwrotu. Aniołowie mówią, że to przygotowanie nie jest chaotyczne. To wewnętrzne porządkowanie, które poprzedza szczerość. Może zastanawiasz się, co powinnaś zrobić, gdy ten moment nadejdzie. Aniołowie nie dają gotowych scenariuszy, bo każdy z nich odebrałby ci kontakt z własną prawdą. To, co będzie najważniejsze, to uważność na siebie, na to, co czujesz w ciele, na to, co pojawia się bez wysiłku. Tam znajdziesz odpowiedź. On wie, że jeśli się odezwie, nie będzie to rozmowa powierzchowna. To nie będzie test, ani próba sprawdzenia reakcji. To będzie odsłonięcie czegoś, co nosił zbyt długo. I choć ta perspektywa go przeraża, jednocześnie przynosi ulgę. Ulgę, bo prawda przestaje być wrogiem, a staje się wyjściem z napięcia. Aniołowie chcą, abyś zrozumiała, Że niezależnie od tego, co on powie, twoja wartość nie zależy od jego decyzji. Ta rozmowa może przynieść zbliżenie albo zamknięcie, ale w obu przypadkach prowadzi do jasności. A jasność jest formą uzdrowienia, nawet jeśli na początku boli. On coraz wyraźniej czuje, że nie może już tego zatrzymać. To poruszenie stało się częścią jego świadomości, jego codziennych myśli, jego snów. Próby kontrolowania go tylko zwiększają napięcie. Aniołowie mówią, że wkrótce przestanie walczyć, bo zrozumie, że walka nie ma sensu. Ty możesz przygotować się na ten moment, nie przez oczekiwanie, ale przez zakorzenienie się w sobie, przez przypomnienie sobie, kim jesteś poza tą historią. To da ci stabilność, gdy emocje się pojawią. Aniołowie podkreślają, że twoja siła nie polega na twardości, ale na autentyczności. Ta historia zbliża się do punktu, w którym nie będzie już domysłów. Coś zostanie nazwane, nawet jeśli nie od razu wszystko się ułoży, ale od tego momentu nic nie będzie już zawieszone w półcieniu. I to jest dar, nawet jeśli teraz trudno go tak zobaczyć. Jeśli w trakcie tej wiadomości poczułaś, że coś w tobie się porusza, aniołowie proszą o wsparcie dla kanału poprzez dobrowolną darowiznę. To wsparcie pozwala kontynuować te przekazy i docierać do kolejnych osób, które potrzebują słów jasności i otuchy. Każdy gest ma znaczenie. On stoi bardzo blisko decyzji. Nie dlatego, że ktoś go do niej zmusza, ale dlatego, że dłużej już nie potrafi żyć w rozdwojeniu. To, co było ukryte, domaga się światła. A światło, choć czasem oślepia, pozwala wreszcie zobaczyć drogę. Ty natomiast jesteś zapraszana, aby zaufać sobie. Niezależnie od wyniku tej historii, wyjdziesz z niej z większą świadomością tego, czego naprawdę potrzebujesz. Aniołowie mówią, że to jest prawdziwy sens tego poruszenia. Nie chaos, nie niepewność, ale powrót do prawdy. To, co się poruszyło, nie przyszło, by zostać zatrzymane. Przyszło, by zostać uznane. I bardzo niedługo przestanie być ciężarem, a stanie się odpowiedzią. Jeśli ta wiadomość poruszyła coś w tobie i rezonuje z twoją sytuacją, napisz w komentarzach: jestem gotowa przyjąć prawdę. Podziel się swoim odczuciem, jeśli czujesz taką potrzebę. Twoje słowa mogą pomóc także innym osobom, które przechodzą przez podobny moment. Jeżeli poczułaś wartość w tym przekazie i chcesz wesprzeć dalsze tworzenie takich treści, możesz przekazać dobrowolną darowiznę na wsparcie kanału. Każde wsparcie pomaga utrzymać te przesłania i docierać z nimi do kolejnych serc. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać kolejne inspirujące treści. Dziękuję za Twoją obecność i zaufanie.